Dzień dobry, witajcie 2 sierpnia 2021 w wiadomościach z kwantowej rzeczywistości.
W wiadomościach z kwantowej rzeczywistości będziemy dzisiaj mówić o portalach.
A nawet o mini portalach, ponieważ to, co przykuło naszą uwagę dzisiaj, dzisiejszego dnia rano, to było właśnie taki temat, żeby znowu kwantowo podejść do zagadnienia, kto tworzy rzeczywistość. I tym razem temat brzmi: każdy ma swoje mini portale. Czym są te mini portale?
Każdy je ma, każdy je tworzy. Warunkiem jest oczywiście, jak zawsze, świadomość. Świadomość stworzenia portalu, który masz zawsze, to nie jest tworzenie już, tylko odkrycie. Twoim portalem jest oczywiście twoje serce. To nim jesteś w stanie przejść do tego, co dla ciebie najlepsze. Dlaczego? Dlatego, że to, co dla ciebie najlepsze, jest z rzeczywistości niekoniecznie tobie znanej. Jeżeli oczywiście rzeczywistość tobie znana jest dla ciebie najkorzystniejsza i tak to odbierasz, to oczywiście nie musisz nic robić, nie musisz niczego poszukiwać, ani niczego drążyć, że tak powiem, nawet jeśli idzie o temat. Natomiast jeżeli czujesz się w jakikolwiek sposób niekomfortowo na dzień dzisiejszy, to zapraszam do serca, zapraszam do twojego wnętrza. To jest twoje przejście, to jest twoja możliwość, to jest twój potencjał. Dlaczego? Dlatego, że w potencjale istniejącej kwantowej rzeczywistości ponad 95%, których nie dostrzegamy, znajduje się to, czym ty rezonujesz od zawsze.
Ale jednak w tytule jest liczba mnoga, więc możemy też poszukać tych mini portali jeszcze w inny sposób. Oczywiście zawsze serce jest głównym mini portalem, znaczy potężnym portalem, natomiast mini portale to są takie chwile, w których zawieszasz się, czy miejsca, w których czujesz się dobrze. Na przykład twoim mini portalem może być stałe miejsce, do którego chętnie idziesz gdzieś w lesie. Idąc z psem na spacer, możesz zawsze mieć taki cel, czy pośredni cel, żeby przejść koło na przykład jakiegoś drzewa, czy koło jakiejś ławki w parku, czy koło jakiegoś specyficznego miejsca, w którym czujesz się inaczej. To jest twój mini portal.
Możliwe, że właśnie tam zatrzymujesz się, aby czy to pomedytować, czy dotknąć drzewa lub drzew, czy wejść głębiej w siebie, czy zrobić dwupunkt, wyrazić intencję i puścić. Możliwe, że tego nie robisz. Jeżeli tego nie robisz, zrób to. Zobaczysz, jaka moc płynie z tego miejsca i z tego momentu, w którym właśnie w tym miejscu się zatrzymujesz. Kolejnym takim mini portalem może być dowolna inna rzecz, miejsce, właśnie czas, czy forma zawieszenia się. Zawieszenia się w tej rzeczywistości, która jest iluzorycznym snem. My przecież chcemy się z tego snu obudzić. A jak się obudzimy? No zdając sobie sprawę, że to jest sen. Więc szukajmy swoich mini portali. Ja Wam podam taki przykład. On jest może trochę śmieszny. Odkryłam taki mini portal w podziemiu apartamentowca pewnego, w którym często bywam. I jest to po prostu stanowisko garażowe, które ma numer 369. Jak idę do windy z samochodu, to zawsze ten numer przyciągnie moją uwagę i czasami nawet staram się przejść tamtędy, aby właśnie przez ten numer, przez wibrację tego numeru, tej liczby przejść. Oczywiście można to traktować dosyć humorystycznie, niemniej jednak przypomnę Wam, bo może nie wiecie, że na przykład Nikola Tesla kochał 3, 6 i 9 i <laughs> pod koniec życia, niezależnie jak to życie jego zostało zakończone, bo są różne wersje, miał taki zwyczaj obchodzenia budynku 3 razy, no mam nadzieję, że nie 9, żeby do niego wejść. Co jeszcze może być takim mini portalem?
Każde miejsce, w którym znajdujesz spokój, każde miejsce, w którym znajdujesz coś, co bym określił, jestem u siebie. To jest niewątpliwie miejsce, które pozwala ci wejść w siebie z łatwością, być i czujesz się dobrze. I to dobrze to jest właśnie twoja wibracja i wibracja oczywiście twojego przejścia, bo wszyscy, którzy podlegać będą przejściu, czyli w zasadzie wszyscy, będą w różnych konfiguracjach odczuć. Jeżeli będzie im towarzyszyć strach, no to będzie to niekomfortowa forma, że tak powiem, doświadczania. Natomiast ci, którzy będą odczuwać ekstazę, radość, wyzwolenie, spokój, wdzięczność, czy jakkolwiek inne oddziałujące na nas wibracje w sposób absolutnie pozytywny, no to ich przejście będzie łagodne i radosne i takie, które będzie wywoływać w nim poczucie, że na pewno idzie w tym kierunku, w którym ma iść. Czy miejsce może w tym pomóc?
No tak, bo nie w każdym miejscu przecież czujemy się tak, jakbyśmy chcieli się czuć cały czas, czyli dobrze po prostu.
Tak, co wcale nie znaczy, że dane nam będzie wybrać sobie miejsce, w którym chcielibyśmy się znaleźć, jeżeli <clears throat> i o ile zaczną się jakieś gwałtowne wydarzenia, bo tego w sumie nie wiemy, czy też nikt nie wie, w jaki sposób dokona się nasze przejście przez punkt zero, <clears throat> bo to, że się dokona, to dla nas nie ulega wątpliwości. Natomiast jakby nie o tym jest w sumie teraz ten materiał, a tylko właśnie o tym, <clears throat> żebyśmy odszukiwali w sobie to połączenie, które mamy stałe, bo my mamy stałe połączenie z innym wymiarem lub wręcz z innymi wymiarami, wyższymi i oczywiście też niższymi, ale tych niższych przecież nie chcemy pielęgnować, bo my jesteśmy istotami wielowymiarowymi i mamy dostęp do wszystkich możliwych wymiarów. Obecnie cała Ziemia się wznosi i cała ludzkość się wznosi i również cały kosmos się wznosi. Taki nadszedł teraz czas przepięknej wędrówki przez, no właśnie, czas i przestrzeń, a czy poza czasem i przestrzenią całego kosmosu. I zdawanie sobie sprawy z tego, że my mamy stałe połączenie poprzez nasze mini portale z tym, co dzieje się w kosmosie, jest istotne, jest ważne. Poszukujmy naszych mini portali w sobie i na zewnątrz, gdzie to zewnątrz oczywiście jest po prostu odbiciem <laughs> naszego wnętrza i to, czego pragniemy, to się będzie pojawiało. Ja bym chciała jeszcze powiedzieć o bramie lwa, która kolejna brama otwiera się kosmiczna. Czy my mamy nie zwracać uwagi na takie wielkie bramy, przesunięcia kosmiczne i pielęgnować tylko nasze mikrokosmosy? Otóż nie, jak najbardziej. W sensie nie musimy wiedzieć o tym, że coś się rekonfiguruje w kosmosie, że się przestawiają planety, czy też właściwie tworzą się jakieś kosmiczne korytarze. My nawet tego nie musimy wiedzieć. My to poczujemy. My to poczujemy i zwróćmy na to uwagę, bo kolejnym mini portalem, mini w stosunku do tego, co dzieje się w kosmosie, chociaż i tak i nie, bo w sumie jak jesteśmy połączeni, to to też jest wielkie, ale zostańmy przy tej nazwie. Są nasze sny. Bądźmy świadomi, że w tych tak zwanych snach mamy dostęp do wielkich portali, korytarzy kosmicznych, które przeprowadzają nas do innych wymiarów. I to też są nasze własne przejścia. Nie bójmy się snów, które wykraczają poza nasze rozumienie, które czasami zahaczają o coś niekomfortowego, bo nasza świadomość teraz bada różne możliwości zakotwiczenia się w nowej przestrzeni. Może być tak, że nasuną się w snach, w tych naszych mini portalach, Jakieś obrazy, informacje, wiadomości, no właśnie z takich przestrzeni niżej wibrujących, na przykład niektórzy mówią wręcz o jakichś wojennych działaniach, czy takich bardzo groźnych, tak? Obserwujmy te z kolei sytuacje nisko wibrujące i pamiętajmy, że to my nadajemy znaczenie oraz jakby jakość tym również mini portalom, bo zdajemy sobie sprawę z tego, że mogą być różne nisko wibrujące też portale, które nie my tworzymy, a czasami my nawet poza naszą świadomością, ale my decydujemy i możecie zrobić to teraz, w tej chwili, że wasze portale są tylko nisko, przepraszam, sorry, wróć, że nasze portale, wasze portale są wyłącznie wysoko wibrujące i pełne miłości i przeprowadzają was tylko do pięknych światów, których pragniecie.
Reasumując, dbajmy o siebie, dbajcie o siebie, dbajcie o swój poziom wibracji i dbajcie o swoje portale.
<laughs> Właśnie.
Przede wszystkim serce.
I bądźcie ich świadomi. Do usłyszenia za tydzień.
Do miłego, cześć.